Ale bardzo nam zależało na tym, żeby Polki i Polacy, którzy z taką nadzieją poszli głosować, żeby zobaczyli Wigilię Dnia Niepodległości, że sprawy idą w dobrą stronę i że niezależnie od tego, jak długo jeszcze będziemy czekali na rozstrzygnięcia, które są dzisiaj w ręku pana prezydenta, jesteśmy gotowi od dziś do wzięcia odpowiedzialności za naszą ojczyznę i za, za najbliższe lata. Jeszcze raz bardzo chciałem podziękować wszystkim, którzy włożyli dużo pozytywnej energii, bardzo dużo takiej, takiej fajnej, patriotycznej determinacji i mam za sobą wiele lat aktywności politycznej, publicznej. Nigdy nie, nie doświadczyłem negocjacji, bo przecież to były też negocjacje, które były prowadzone z takim wzajemnym zaufaniem i taki, takim pozytywnym podejściem, co jest bardzo dobrą wróżbą dla nas, ale przede wszystkim dla Polski. Jeszcze raz bardzo dziękuję.